Działa i to jak działa. Wczoraj Adam Małysz po 1399 dniach znowu znalazł się na najwyższym stopniu podium. I to gdzie? Na Wielkiej Krokwi, na skoczni imienia Stanisława Marusarza. Maciej Kurzajewski, witam widzów TVP Sport i programu Pierwszego Telewizji Polskiej. Wraz ze mną Apoloniusz Tajner, prezes Polskiego Związku Narciarskiego, nasz ekspert.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, konkurs numer 2 tego sezonu, jeśli chodzi o weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich w zimowej stolicy Polski w Zakopanem. Wczoraj fantastyczne zwycięstwo Adama Małysza. Dziś zastanawiamy się, co się może wydarzyć. Oczywiście bardzo liczymy na to, że Adam Małysz znowu dzisiaj wygra. Kolejna sprawa. Dzisiaj na pewno, bo to obliczyli dziennikarze, Adam Małysz może przekroczyć szósty kilometr, jeśli chodzi o ten dorobek metrów w swoich skokach w zawodach Pucharu Świata w karierze. Jak na razie na koncie ma 5908,5 metra. To oczywiście o niczym nie świadczy, jest tym trochę zabawy, ale to są takie rzeczy, których gdzieś tam możemy dotykać, cieszyć się nimi, co sprawia, że jeszcze pełniej odbieramy ten weekend w Zakopanem. To wielkie święto skoków narciarskich i Adama Małysza. Adam Małysz dzisiaj też ma realną szansę, by wskoczyć na podium klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, bo ta strata przecież jest zaledwie kilkupunktowa w tej chwili do trzeciego Amana.
Tak, no rzeczywiście. Musi na to jeszcze Ammann pozwolić. Walka będzie ostra i na pewno będą się liczyli i Morgenstern, i Kofler, i Małysz, i Ammann. To jest podstawowa czwórka. Może ktoś tam jeszcze się włączy do tego wszystkiego. Po serii kwalifikacyjnej liczymy na Kamila Stocha, ale on już zasłużył na to, żeby zajmować częściej miejsca w czołowej dziesiątce, także to będzie też nasz numer 2 w tym momencie.
Wspólnie z nami serię kwalifikacyjną do dzisiejszego konkursu oglądali widzowie TVP Sport. To, o czym pan powiedział, panie Apoloniuszu, to znakomity skok Kamila Stocha na odległość 137 metrów. To był drugi wynik. Kamil Stoch po tym skoku powiedział: potrzebowałem takiego impulsu, by myśleć o dwóch dobrych skokach już w samym konkursie.
Tak, oczywiście, no jakby nie było w stawce najlepszych zawodników Pucharu Świata jechał. Co prawda potem rozbieg został obniżony, a warunki się pogorszyły, stąd krótsze skoki tych najlepszych, prawda, ale to jest całkiem normalna sprawa. Natomiast ten jeden skok na pewno wzbudzi u Kamila Stocha no, poczucie, że on tu może zawalczyć z tymi najlepszymi i już się to na treningach często zdarzało, więc pora może, żeby przyszedł czas w konkursie.
Zupełnie nie powinien wypaczać naszych nadziei na podium, kolejne podium Adama Małysza, 91. w jego karierze i na zwycięstwo, daj Boże, 40. Skok z serii kwalifikacyjnej 121 metrów. Powiedzmy o tym, że Severin Freund, który tak dobrze z niemieckiej ekipy skacze w ostatnich konkursach, miał 123 metry, Kofler 123, Morgenstern 124,5 metra. Ale tak jak pan wspomniał, belka obniżona, zmieniły się trochę warunki i to były absolutnie tylko i wyłącznie skoki treningowe. Tak chyba należy je traktować.
Oczywiście, dla tej czołowej dziesiątki ta kwalifikacja dzisiejsza to było tylko przetarcie, zapoznanie ze skocznią, prawda, z warunkami atmosferycznymi, na luzie całkowicie, więc tu się nikt do tego nie przykładał. Teraz się zaczną podchody, wszyscy ubiorą nowe kombinezony, Nastąpi takie sprężenie psychiczne, myśl tylko o skokach, odcięcie od rzeczywistości, od całego tego tutaj huku, który się rozlega wokół tego stadionu i skoncentrowanie się tylko na oddawanym skoku. I w tym Adam jest dobry i na niego możemy liczyć.
Kamil Stoch, raz jeszcze wracamy do bardzo dobrego skoku Kamila, 137 metrów. Bartek Heller po tym skoku zapytał Kamila o to, co będzie robił, żeby utrzymać przez najbliższe 2 godziny tę dobrą formę, którą pokazał w kwalifikacjach. Kamil odpowiedział, no niewiele więcej od tego, co mam zaplanowane. Tutaj nie można odchodzić od tej rutyny przygotowań ostatnich chwil przed konkursem.
Tak, widać, jak on pięknie przykrył górą ten skok od razu. Nogi mocno zapracowały, góra ładnie wyszła przez niego z rotacją odpowiednią. Miał jeszcze wysokość tam w końcówce, w związku z tym spadł z góry, ale wylądował z telemarkiem, czyli pewnie on się czuje, jest w formie, jest w dobrej dyspozycji.
Nie chcę, Łukasz, przyjść. Poczekaj, zaraz spróbuję może.
To mu cały czas teraz wzrasta ta forma już od turnieju czterech skoczni czy od grudnia. No i faktycznie, ja bardzo na niego tutaj liczę, bo jeszcze nie jest spełniony w tym sezonie.
To jest szczęśliwy weekend nie tylko dla Adama Małysza, ale w ogóle dla polskiego narciarstwa. Wczoraj zwycięstwo Adama Małysza, dzisiaj Justyna Kowalczyk, warto byłoby o tym powiedzieć. Widzą to Państwo, relacjonowaliśmy na żywo te zawody z estońskiej Otepy w programie drugim Telewizji Polskiej przed południem. Dzisiaj przegrała z Marit Bjørgen, ale była druga ze stratą 32 sekund na dystansie 10 km techniką klasyczną. Powiedzmy, jakie mogły być tego przyczyny? Marit Bjørgen nieco wcześniej zakończyła ten swój trening, zresztą nie wystartowała w Tour de Ski. Justyna Kowalczyk, triumfatorka Tour de Ski, może być zmęczona, trenowała w Dolomitach, a zatem pewnie nie miała tej świeżości, na którą tak liczy na Mistrzostwach Świata, ale to był dobry bieg w jej wykonaniu.
Tak, chociaż 32 sekundy to jest dość spora strata, ale trzeba wiedzieć, że Justyna rzeczywiście miała taki podokres teraz ładujący, wykonała bardzo dużą liczbę kilometrów, dużo godzin wybieganych z małą intensywnością, ale bardzo trening taki mułowaty, w związku z czym po takim treningu zawodnik jest bardzo wytrzymały, ale jest wolny.
Sporo.
On potrzebuje przyspieszenia treningu, a najlepiej startami dojścia do podwyższenia swojej prędkości, szybkości na trasie biegu. W związku z tym teraz czekają moim zdaniem z każdym biegiem lepszy bieg, szybszy bieg, bo tak to było zaplanowane.
Justyna Kowalczyk na podium zawodów Pucharu Świata. Justyna Kowalczyk, która ma w tej chwili przewagę nad Marit Bjørgen z 455 punktów klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Już wcześniej, niemal na początku sezonu, Marit Bjørgen mówiła: Justyna Kowalczyk kolejną trzecią już z rzędu kryształową kulę ja zostawiam Polsce. Dla mnie będą najważniejsze Mistrzostwa Świata, ale dla Justyny Kowalczyk też będą najważniejsze Mistrzostwa Świata i w każdych zawodach, no Tour de Ski na pewno nam to pokazała, ale i dzisiaj to pokazuje, że będzie nawiązywała walkę z Marit Bjørgen absolutnie równorzędną.
Tak, i potwierdza się w ogóle sytuacja, że Marit Bjørgen i Justyna Kowalczyk w tej chwili odskoczyły jak gdyby od wszystkich innych zawodniczek i ta rywalizacja o te najwyższe trofea powinna się rozgrywać między nimi. Tak to przynajmniej wygląda i chyba tak to będzie. A Justyna jest tutaj naprawdę z dużymi szansami, tak jak Vancouver, żeby w którymś z biegów tą Bjørgen pokonać, nie?
Życzymy dobrze Justynie Kowalczyk, trzymamy za nią kciuki, ale dzisiaj skupiamy się na Adamie Małyszu. Polska tutaj kibice skandują na trybunach, zresztą zebrał ich się tłum również dalej nieco od skoczni. Na pewno ponad 30 tysięcy ludzi na żywo gdzieś tam ogląda tutaj w Zakopanem te zawody. Kibice, parada kibiców dzisiaj przeszła ulicami Zakopanego przed południem. Oglądał ją Bartosz Heller. W jednej z głównych ról wystąpił właśnie Apoloniusz Tajner, ale zobaczmy, jak to było.
Kibice w Zakopanem nie mają prawa się nudzić. Wczoraj długo świętowali zwycięstwo Adama Małysza, a dziś spotkali się na wielkiej paradzie kibiców.
Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy. Jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy, zerwij ze mnie wstyd.
Słyszałem jakąś dedykację od ciebie dla Adama Małysza.
No wiesz, dzisiaj miałam zaśpiewać dla wszystkich kibiców, dla Adama, więc wybrałam piosenkę jeszcze raz, żeby jeszcze raz skakał i jeszcze raz, i jeszcze raz, i żeby skakał do końca świata, bo no jest najlepszy.
Wśród gości Wielkiej Parady Kibiców Adam Giersz, Apoloniusz Tajner, również Walter Hofer. Well, do you like the show?
Podoba się panu?
Yes, of course. It's a pleasure to be here within all these thousands of fans, of ski jumping fans.
Tak, oczywiście, to wielka przyjemność być tu wśród tysięcy kibiców skoków narciarskich. To takie otwarcie dzisiejszego konkursu.
And this is a kind of opening of today's competition.
Takiej parady kibiców w historii Pucharu Świata jeszcze nie było. Po 2 godzinach wspólnej zabawy biało-czerwona armia dotarła pod Wielką Krokiew.
Tak, Berlin ma swoją Love Parade, a Zakopane ma paradę kibiców Adama Małysza. Jak pan się czuł podczas tej fantastycznej zabawy, myślę, panie Apoloniuszu, na Krupówkach i ulicach Zakopanego?
Nie, no oczywiście, chociaż staliśmy na jednej z tych wielkich ciężarówek, które wolno poruszały się, w związku z tym nie mieliśmy tam stąd oglądu całości, ale ci, którzy patrzyli z zewnątrz właśnie na wszystkich, na całą tą paradę, no to mówią, że było bardzo fajnie, że było świetnie i że czegoś takiego jeszcze nie było. Ja nie pamiętam faktycznie na żadnym Pucharze Świata, ani nawet na Mistrzostwach Świata tego rodzaju parady.
Szanowni Państwo, ponad 30 tysięcy widzów tutaj na żywo w Zakopanem, myślę, zobaczy drugi konkurs tego weekendu z udziałem Adama Małysza w roli głównej. Bardzo liczymy, wczoraj jubileuszowe 90. podium pucharowe w karierze Adama Małysza. Dzisiaj mamy nadzieję na 40. w karierze zwycięstwo naszego super skoczka. Bardzo w to wierzymy. Wczoraj Adam Małysz wzruszony po tym zwycięstwie. Zresztą posłuchajmy raz jeszcze tych słów.
Ja się cieszę, że to się stało w Zakopanem, bo to naprawdę jest coś wielkiego dla mnie i myślę, że ten sentyment, który mam do Zakopanego, do tych kibiców naszych, to nigdy nie zagaśnie. Nawet jak już przestanę <laughs> skakać, to pozostanie, bo to jest gdzieś tam głęboko w sercu i ja wiem, że tutaj zawsze dostaję powera i to mnie cieszy. Przed tym drugim skokiem słyszałem, jak śpiewali Polska Biało-Czerwoni, pomału się nie popłakałem, także naprawdę to są niesamowite wrażenia.
Łzy szczęścia, łzy szczęścia, oby pojawiły się dzisiaj również w oczach Adama Małysza. Kogo najbardziej powinien się obawiać? No, jednym z tych, którzy pewnie będą walczyć dzisiaj o podium, jest Andreas Kofler, Austriak, który wczoraj był drugi. Z Andreasem Koflerem rozmawia Sebastian Szczęsny. Sebastianie?
Andreas Kofler obok mnie. Andreas, zdradzę tutaj, zna język polski. Andreas, ich weiß, dass du auf Polnisch sprichst, ne?
<laughs> Ja, ein bisschen.
Tak troszeczkę.
Dobry skok und was noch wichtiger ist, dziękuję.
Czyli dobry skok, to słyszeli Państwo i coś, co jest jeszcze bardzo ważne. Dziękuję. Andreas bardzo wyluzowany, uśmiechnięty, ostatnia kawa przed startem. Andreas, sehr locker, lustig, die letzte Kaffee von dem Start?
Ja, genau. Einen kleinen Kaffee zum Aufwachen nochmal, jetzt nach der Qualifikation und richtig einzustimmen auf den ersten Durchgang und ich freue mich schon bei dieser Atmosphäre.
Andreas powiedział, że oczywiście ta kawa, żeby się rozluźnić troszeczkę po kwalifikacjach, potem znowu rozgrzewka, już się cieszy na pierwszą serię, na tej, szczególnie z tej atmosfery. Właśnie zapytam Andreasa Koflera o tą atmosferę. Andreas, da möchte ich dich nach dieser Atmosphäre nachfragen. Wie gefällt es dich hier in Zakopane?
Ja, ist Weltklasse. Also ich glaube, das ist einzigartig im ganzen Weltcup-Zirkus. Und ja, ich glaube, jeder Athlet freut sich, hier auf der Schanze zu springen und ja, in diese Mengen hineinzuspringen.
Andreas Kofler powiedział nam, że oczywiście Adam Małysz się rozgrzewa, to piłka właśnie, którą grają w tej chwili za nami Adam Małysz z kolegami. A Andreas Kofler powiedział, że oczywiście atmosfera wspaniała, że skakać tutaj podczas tych zawodów to jest coś wspaniałego. Tyle Andreas Kofler.
Bardzo dziękujemy. Sebastian Szczęsny rozmawiał z Andreasem Koflerem. Luźna atmosfera w tym miasteczku skoczków, ale bardzo dobrze. Takie odprężenie jest potrzebne, żeby później przełożyć to na dobre skoki. Apoloniusz Tajner, twórca, współtwórca sukcesu Adama Małysza, opowie nam teraz w 30 sekundach, dlaczego Adam Małysz może dzisiaj po raz drugi podczas tego weekendu zwyciężyć na Wielkiej Krokwi. Słuchamy, panie Apoloniuszu.
No oczywiście trochę jestem sprowokowany do tej wypowiedzi, ale jest to możliwe. Przede wszystkim jest w wysokiej formie, jest u siebie. Zawsze wtedy, kiedy tutaj nie miał wysokiej formy, zawsze praktycznie zanotował dobre występy, to czyli i stawał nawet na podium. A teraz przecież jest w wysokiej formie, prawda? Wczoraj wygrał.
Jest świetnie wyluzowany przed dzisiejszym konkursem, no więc wiele przemawia za tym, że może wygrać, ale oczywiście pewności nie możemy mieć żadnej.
Panie Apoloniuszu, mnie pan przekonał i myślę, że miliony polskich widzów przed telewizorami. Szanowni Państwo, warto przeżyć to wspólnie z nami, warto dać znać znajomym, rodzinie, by również włączyli jedynkę TVP Sport i wspólnie z nami oglądali to, co dzieje się. Coś zupełnie magicznego, wyjątkowego na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Warto to zobaczyć na żywo. Już za moment powita Państwa ze stanowiska komentatorskiego Telewizji Polskiej pod skocznią imienia Stanisława Marusarza Włodzimierz Szaranowicz. Życzymy Państwu wspaniałej, doskonałej zabawy.